Cześć wszystkim, tu Wiktoria. Poza filmami Disneya uwielbiam coś jeszcze. Modę i fotografię. Wczoraj po raz setny obejrzałam nasze magiczne Encanto. Piękne kolumbijskie stroje tak mnie zainspirowały, że od razu pobiegłam po swoje klocki Lego i zaprosiłam koleżankę, żeby pomogła mi stworzyć super domową sesję fotograficzną.
Tu Alicja. Uwielbiam kreatywną zabawę. Chcę pomóc Wiktorii stworzyć kilka akcesoriów rodem z mojego magicznego Encanto. Od początku, którą postać z filmu przypominasz najbardziej?
Zdecydowanie Izabelę. Moim zdaniem to naprawdę zdolna artystka. Jestem jak ona. Sama zobacz.
Jakie cuda stworzyłaś z klocków Lego! Myślę, że razem na pewno uda nam się zaprosić tu prawdziwą magię.
Jakie śliczne! Moja abuela byłaby ze mnie dumna. Może teraz dokończymy akcesoria?
Jasne, chodźmy! Ale tu pięknie i kolorowo. Super nam wyszło.
Co za klasyk! Dzięki za użyczenie swojego talentu.
Super się bawiłam. Dzięki za inspirację.
Teraz twoja kolej, żeby stworzyć coś super zainspirowanego twoją ulubioną bajką Disneya. Nie mogę się doczekać, aż rozbudzisz swą wyobraźnię.